W niemieckim państwowym radiu Olaf Scholz totalnie wsypuje Donalda Tuska i obnaża jego kłamstwa. Posłuchajcie.
Aber selbst Polens Premier Tusk hat mittlerweile gesagt, dieses Migrationsabkommen wird er nicht umsetzen.
Es ist Aber er wird es umsetzen und wir werden alle davon profitieren. Wir haben gehandelt mit guten Ergebnissen.
Ale on to wdroży, no, mówi kanclerz Niemiec. Czyli, no jak my mówimy, że dzisiaj bez sensu, żeby Amerykanie rozmawiali z Donaldem Tuskiem, skoro mogą rozmawiać z Scholzem. Bo dzisiaj rząd Donalda Tuska, Trzaskowski i tego typu politycy to są po prostu ludzie, którzy spełniają zachcianki Niemiec i realizują niemiecką wizję polityki. Tuż przy samej naszej granicy budują teraz wielkie centrum przerzutowe migrantów. Niedługo to pokażemy. I wielkie podziękowania dla pani redaktor Aleksandry Fedorskiej, która na Twitterze obnaża cały czas te kłamstwa Tuska, bo non-stop śledzi niemieckie media.